Dopilnuj, by kuchnia była gotowa na jutrzejszą uroczystość. Święci aniołowie, wróciłeś!
Nie mogę tego tutaj zrobić.
Wielebna matka musi o tym usłyszeć, lecz udała się do Kor Valar. Tam musisz ruszyć. Przepowiednia Inariusa się wypełnia. Wkrótce będzie wolny i opuści sanktuarium, aby odzyskać należne mu miejsce w niebiosach. Jako dziecko straszliwie chorowała. Cierpiała na napady manii. Ale Inarius ją uzdrowił. Gdy ją poznałem, byłem grzesznikiem. Jej wiara pokazała mi, kim mogę się stać. Nie ma dla nas lepszej przywódczyni. To nasz oręż w walce z najwyższymi złymi. Na grozę odpowiadamy wiarą, na nienawiść współczuciem. A potężne wieże Kor Valar wznieśliśmy, by dać odpór zniszczeniu. Otrzymał proroctwo, według którego światłość przeszyje serce nienawiści. Wiedział, co ono oznacza, że to jemu pisane jest zgładzić Lilith. Gdy tego dokona, będzie odkupiony i ponownie wstąpi do niebios.
Pamiętam, jak egzekucje to były od święta. A teraz wieszają co tydzień.
Siedzę nad tymi drzwiami od tygodni. No ale nie ma tu nic lepszego do roboty. A, mogę dostać za nie niezłą sumkę. Mm.
Mam mało esencji. Potrzebuję więcej czasu. Nie jestem jeszcze gotów. Dzieje się tu coś dziwnego. Neyrella musi być blisko.
Nie jestem jeszcze gotów. Mam mało esencji. Mam mało esencji.
Jesteś ofiarą prymitywnej szarady zaprojektowanej przez Horadrimów. Portal pomoże ci uniknąć tej żałosnej pułapki.
Spokojnie, nic ci tam nie grozi. Kimś w rodzaju wielbiciela. Uratowałem cię w górach, straciłeś konia i ukryłeś się w jaskini. Zamarzłbyś na kość, gdyby nie ja.
Dlaczego mi pomagasz?
Och, to dosyć oczywiste. Chcesz powstrzymać Lilith, a ja liczę na to, że ci się to uda. Ale nie dasz rady, jeśli będziesz słuchać Horadrimów. Ich ścieżka zawsze prowadzi do ognia i śmierci. Już ci wystarczy? Otwórz drzwi. By cię ostrzec. Pewnego dnia Horadrimowie popełnią błąd. Lepiej by cię przy nich nie było, gdy do tego dojdzie. Ten portal przeniesie cię do dziewczynki, której szukasz. Tristram. Dawni Horadrimowie uwięzili pod ziemią Diablo, władcę grozy. A potem zbudowali obok miasteczko. Jak widzisz, nie był to dobry pomysł. Bez Lilith świat był jakiś taki lepszy. Jej bunt może doprowadzić jedynie do chaosu, a wizje ukazują, jakie zagrożenie stanowi. Tak, wiem, że napojono cię jej krwią. Czujesz, że cię zmieniła? Pewnie jeszcze nie, ale to nieuniknione, dopóki Lilith chodzi po twoim świecie.
To znowu horadrimska iluzja.
Neyrello!
Tu jesteś! Chyba pomyliłam drogę. To samo przytrafiło się wcześniej mnie i matce. W tym miejscu kończy się szlak do krypty, więc musi być gdzieś w tych lasach. Chyba ktoś bawi się naszym kosztem. Najpierw ten labirynt, a teraz... Co to w ogóle ma być?
Brakuje mi potrzebnej esencji.
Ach, już rozumiem. Ścieżka wygląda teraz inaczej. Posąg był źródłem iluzji. Musimy być blisko. Nareszcie! Krypta Horadrimów! Nie tego się spodziewałam. Ale nie traćmy nadziei. Potrzebna nam jedna księga, jedno zaklęcie, które pomoże nam przekroczyć Czarne Jezioro i powstrzymać Lilith. Zamknięte. A co z tamtym przejściem?
To zostało spisane szyfrem Horadrimów. A tutaj na drzwiach mamy ten sam symbol. Mam pewien pomysł. Lepiej się trochę odsuń. Chess, beef, chat. Nie zatrzymujmy się. Szkoda, że nie ma tu matki. Hej! Zaczekaj na mnie! To taka sama pieczęć jak wcześniej. Powinna ustąpić bez problemu, ale po co ktoś miałby jej tu użyć?
Zaraz się przekonamy.
Oczywiście, nic nie może powstrzymać naszego pościgu za Lilith. Otworzę drzwi. Pójdzie nam szybciej, jeśli się rozdzielimy.
Pod warunkiem, że zostaniesz po tej stronie drzwi.
Niech będzie.
Czego właściwie szukamy?
Nie wiesz? Książki i zwoju albo czegokolwiek, co pozwoli nam przedostać się przez Czarne Jezioro. Chess Beef Chat!